Witamy w kolejnym odcinku repertuaru. Nasz przegląd propozycji programowych zaczynamy od zaproszenia na program Inspiracje. To propozycja dla wszystkich szukających inspiracji do działania poza miastem. W najbliższym odcinku przedstawimy Państwu pomysł na sukces rybny. Inspiracje. Jutro o 7:05 w telewizji TVR. Ogród bez tajemnic to propozycja dla wszystkich fanów ogrodnictwa. Ela Smolińska w każdym odcinku doradza, proponuje i przedstawia najciekawsze rozwiązania dla naszych ogrodów. Jeżeli chcieliby Państwo dowiedzieć się czegoś o egzotycznych pnączach i kwiatach kwitnących do późnych mrozów, muszą Państwo włączyć TVR jutro o 8:00. Wieś to brzmi dumnie. Nie jedna gwiazda zrozumiała to hasło i postanowiła związać się z nią na stałe. W programie Wieś pod gwiazdami odwiedzamy wiejskie osady znanych i lubianych. W najbliższym odcinku nasza kamera zawita do domu Aloszy Awdiejewa. Wieś pod gwiazdami. Jutro o 15:15, oczywiście w telewizji TVR. Jak co sobotę od 17:00 zapraszamy Państwa do świata muzyki. Już jutro na naszej scenie stanie Mariusz Kalaga i przyjaciele. Tupanie nogą gwarantowane. Będzie nastrojowo, skocznie i bardzo melodyjnie. Koncert w TVR, Mariusz Kalaga i przyjaciele. Jutro o 17:00 w telewizji TVR. Gdyby komuś muzyki było mało, to zaraz po koncercie w TVR zapraszamy na biesiadne hity. Znane i lubiane szlagiery, czyli to, co każdy z nas lubi najbardziej. Biesiadne hity to propozycja, która znakomicie zakończy Państwa sobotę. Zapraszamy jutro o 20:55, oczywiście do telewizji TVR.